Siemanko, witajcie w niedzielę. Dzisiaj troszeczkę nietypowo, na sam początek zachęcam do obejrzenia strony internetowej, do zapoznania się z ofertą na stronie internetowej trzy sady kropka p l, w której to możecie kupić produkty z naszych trzech gospodarstw, czyli z mojego, z Pawła Płazy oraz Tomasza G S T K Knapa. Także na sam początek osoby, które jeszcze nie wiedzą, że taka strona powstała, zachęcam do wbicia na w w w kropka trzy sady kropka p l. A my teraz, cóż, polecimy sobie na obejście, zobaczymy, co tam się dzieje. Dzisiaj przypakowało troszeczkę mrozem, minus dziesięć. Z nocy dzisiejszej, czyli z niedzieli na poniedziałek, temperatura ma znacznie spaść, nawet miejscami mówię do minus dwudziestu stopni, także przejrzymy sobie, czy mamy tam wszystko pochowane, żeby tam nam nic nie zmarzło. Spróbujemy odpalić Renię, zobaczymy, czy odpali. No i cóż, a jeszcze jedna ważna rzecz, ale to już przełączę się na przednią kamerę. Tutaj, tak jak Wam wspominałem, mamy stronę, dostępne są soki, jabłko gruszka, jabłko, jabłko marchew, jabłko pomarańcza w promocyjnych cenach. Mamy jeszcze w ogóle owoce. Z owoców dostępne są, tu już niestety miks odmian się skończył na ten moment, z tego względu, że no, mamy już taką porę, że tych jabłek zostało w chłodniach niewiele. Mamy dostępnego tylko jabłko odmiany Rediona Prince. I cóż, zachęcam wszystkich, na pewno strona będzie się rozrastać systematycznie, jak będziemy wchodzić w start sezonu nowego. Produkty będą na pewno na bieżąco aktualizowane, dochodzić będą nowe produkty, nowe owoce, nowe soki i tak dalej, i tak dalej. No i jeszcze jedna rzecz, zachęcam Was do przyjechania do Sandomierza na targi, takie małe targi sadownicze, już Wam mówię program. I na e, spotkanie sadownicze trzydzieste trzecie będzie się odbywać dziewiętnastego i dwudziestego lutego, czyli w środa, czwartek. W pierwszy dzień szczególnie zachęcam, gdyż będę miał przyjemność uczestniczyć w debacie o godzinie dziesiątej. Będzie to debata poświęcona temu, na czym można zarobić było w tym sezonie. Spotkanie sadownicze Sandomierz, trzydziesty trzeci, trzydziesty trzeci, dziewiętnasty, dwudziesty luty, czyli środa, czwartek. Bardzo dużo e, ciekawych tematów, między innymi o kaptanie, o perspektywach nawożenia, o właśnie ta debata. A w drugi dzień będzie też o jabłkach przemysłowych, czyli takim, e, takiej rzeczy, której tak naprawdę nikt nie produkuje, a tylko w Polsce. Polska jest takim liderem, jeśli chodzi o jabłka przemysłowe, o cięciu mechanicznym, o sadzie wiśniowych, o sadach wiśniowych yy, będzie też coś, także dla każdego coś znajdziecie. A teraz przechodzimy na dwór.
Fuh.
Przymroziło troszkę. Ale dobrze, mróz jest potrzebny, tak jak dobrze wiemy, żeby powstrzymać sadowników przed nadmiernym pośpieszaniem się i pryskaniem. Niech ja to w garażu. E, widzowie, wszystko tu w sumie mam pochowane, co takie najważniejsze rzeczy. Jakieś resztki nawozów, oprysków, środków ochrony, mam też zamgławiacz. Sam się tutaj zastanawiam, czy jeszcze wapno mi zostało. Co z tym zamgławiaczem? Czy ten rok będzie dobry, żeby ten zamgławiacz używać? Jak to, czy go... Ja nie wiem, czy to coś da, czy nie da. Zeszły rok no, okazał się za, mo- za mocny. Mrozy okazały się za duże, żeby z zamgławiacza korzystać. No i tu mam jeszcze troszkę wolnego miejsca, to sobie tutaj e, wjadę czymś stąd. I tutaj będę chciał sobie wsadzić samochód. Jeden, bo stoi na dworze. Szkoda, żeby stał na dworze. A tutaj mam wszystko zapakowane, całą to. Im więcej skrzyń, tym lepiej w chłodni, bo wtedy <laughs> w trakcie sezonu będzie mniej wynoszenia tutaj. Bo tak to człowiek zagraci, zagraci, zagraci i, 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 i jest zagracone. No, także skrzynki na maliny czekają. W sumie poszłoby się już rwać, nie? Ale niestety jeszcze trochę. O, mam dla Was coś ciekawego. Mam dla Was... E, kolega poprosił mnie, znaczy poprosił mnie, w sumie sam zaoferowałem, że e, może mu pomogę, ma do sprzedania opryskiwacz tysiąc litrów e, marki Agrola. E, był kupiony w dwa tysiące jedenastym roku w pierwszych rękach. Sprawny, wszystko gra i buczy, działa tak jak należy. Cena, e, ocenę. Jakby ktoś był zainteresowany, to wyślę numer telefonu do, mm, do osoby, która to sprzedaje, oraz też w opisie link macie do ogłoszenia. Także serdecznie polecam, bardzo fajny opryskiwacz, jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany. Dobra, teraz to poukładam, poukładam i wracamy. Ona jeszcze podpowiadała kiedyś, że będzie do sprzedania rower, to przy okazji zrobimy wyprzedaż garażową. Taki rowerek marki Giant na kołach, nie wiem jakie to są koła, nieduże. Także ten rower, tu mamy shimanowskie przerzutki. No cóż, napompować koła i można śmigać. Jakby ktoś był zainteresowany, to zapraszam. Mamy coś tu jeszcze do sprzedania? Stąd. O, tego bym się pozbył z chęcią.
Ujku. E, Toyotka. Niestety się u mnie nie sprawdziła. E, mam za wysoki próg tutaj do wjazdu i Toyotka jest... E, w sumie jakby ktoś był chętny, to jest do wymiany tutaj akumulator, e, jest w zestawie prostownik. Kupiłem, to chodził, później padł. Także e, za piątaka mógłbym ją opchnąć tutaj. No, nowy właściciel musiałby sobie ewentualnie zregenerować akumulator, a ja muszę sobie tutaj coś innego poszukać. O, także widzicie, wyprzedaż garażowa się zrobiła. Wózek. <laughs> A to raczej nie. Dobra, upycham dalej. W sumie to mam jeszcze opony do sprzedania. Moi drodzy, jeszcze będę miał oponki. Zobaczcie, ile miecha. Praktycznie nowe z mojej, z mojego trafika, którego już nie mam. Goodyearki. Są to opony Goodyear dwieście piętnaście na sześćdziesiąt pięć R szesnaście C. Także praktycznie no mało używane tam z jeden sezon, dwa sezony niecałe. Sprzedałem go na zimówkach, kurde. Także takie oponki mi zostały. Ja raczej na razie nie planuję tutaj zakup samochodu, który by mi, na które te opony mógłbym założyć. Także jest rowerek, jest opona, jest wózek elektryczny do sprzedaży, jest też jest też, jest też opryskiwacz, o którym wcześniej Wam wspominałem. Zaraz może jeszcze coś wynajdziemy. No więcej, więcej się chyba... No. I na samochód już miejsce mam. Spokojnie. Także wjeżdżamy autem. Niestety grill został uszkodzony. Tu mamy glicerynkę już zakupioną na przyszły sezon do maszyny. Zobaczymy, co to z tego będzie. No i jeszcze bardzo ważna rzecz. Nie należy zapominać o w zimę o ładowaniu jakiegoś elektrycznego sprzętu. Dlatego podłączamy mojego jazgotka, pomocnika tutaj naszego. Zabezpieczymy, żeby bateria służyła jak najdłużej. Znalazł się i plak. Także idziemy do Renaty, idziemy odpalać. Blokowałem. Tylko jak ja to zrobię?
Żeby nagrywać i odpalać. Może zeprę gdzieś telefon. <laughs> O, może was tutaj dam. Postawię was tu. Dobra, stójcie, czekajcie. Zaraz spróbuję. Czekaj, to podnośnik. To jest gaz. Ech, Łukasz, zdejmij gumę chyba, nie. Szukasz nie tu, gdzie trzeba. Nie dolatuje mi plak tutaj. Czekaj, czekaj. O, tu jest śrubka specjalna. Śrubkę odkręciłem, próbujemy jeszcze raz. Nie będę mordował akumulatora, bo nowy. Muszę go podłączyć w takim razie. Projekt uruchamianie Renaty nieudany. Nic, idę do domu. Była próba, była próba. Jadę samochodem. No i wjeżdżamy samochodem. Chociaż jeden. O kurde. Czego tak biegi ciężko wchodzą? Olej chyba zimny. Niech się rozmrozi. Nie, wjeżdżam im, bo płyn zamarzł. Letni. Chcę, żeby tu odmarzł. Szkoda, żeby zbiorniczka nie rozwaliło. No, chociaż jedno się udało. Traktor nie chciał współpracować, samochód współpracuje. Dobrze, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. I widzimy się chyba koło wtorku, środy. Jakoś tak.